Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał Kayllie i przechodzimy sobie do standardowych patch notesów, ale tak sprawdzając patch notesy, które zrobiłem wczoraj, niby skrócone, tak naprawdę zawierają większość z zawartości, którą dodali ostatnio, czyli serwery sezonowe, nową postać, drobne zmiany, również RBF, jak i do klas, czyli tam pokazuje, o ile jest zmniejszony damage na danych skillach w każdej klasie. No i generalnie chciałem tutaj troszeczkę dopowiedzieć, ale no cóż, większość została już powiedziana, ale zauważyłem, że jest masakryczna ilość bugów i tutaj zrobili nam osobny temat z tymi bugami, czyli błędami gry. I tutaj na przykład jest jeden z takich poważniejszych, że jeżeli robi się questa Fugar's Special Timepiece, to okazuje się, że wymagany jest 56 poziom postaci sezonowej zamiast 25 i to będzie naprawione dopiero 7 lipca. Również nie da się czasami otworzyć Corsair Maretakant Outfit z Classic Outfit Box tego siedmiodniowego i to będzie poprawione również 7 lipca. Również jest problem z Event Black Spirits Claw, który jest dodany do zestawu Corsair Edition i nie może być użyty. To również będzie naprawione 7 lipca. Również jest problem z questem Daily Old Moon Guild Subjugation Request Varagon Nest, to jest ten quest do Daily. Niestety nie da się go chyba dokończyć. Aha, czyli nie ma w ogóle informacji, ile jest mobków do zabicia. To jest 2,5 tysiąca i to będzie również poprawione. Tutaj po prostu nam przypomnieli, ile to jest, jaka jest ilość wymagana. Również nie da się zalogować do Black Desert Plus w pewnych wersjach iOS, czyli to mi się wydaje, że to są iPhony. <clears throat> Również jest problem z Black Desert, to jest aplikacja oczywiście. I pojawia się czasami błąd z Steamem i nie da się zalogować. Czyli tu są kolejne problemy z aplikacją Black Desert Plus. Również jeżeli używa się OTP, czyli tego autentykatora, tak? Dobrze mówię? Chyba dobrze. Również problem jest z Private Personal Trade, Aha, czyli kiedy używamy gamepada. O, jest problem, że AP nie jest redukowane normalnie, kiedy pada śnieg lub deszcz. To jest ciekawe. Ciekawe, w jaki sposób to oddziałuje. Okej. Również jest problem, jeżeli chodzi o połączenie internetowe, kiedy się czeka na Arena of Arsha i powoduje, że blokuje się postać w ekranie ładowania.
Również jest problem z Warrior, Ranger, Sorceress, Berserker, Ninja oraz Kunoichi i nie da się dokończyć questline'u sukcesji. Ok. Czyli tych problemów jest naprawdę dużo, z tego co zauważam. Również jest problem, gdzie nie można zwiększyć sobie poziomu, dochodząc do momentu 59, 99, 99%. Ok. Również są zakreślone złe miejsca na mapie od czasu do czasu. A czy jest tu coś jeszcze ważniejszego? Czyli ten water scooping, czyli gaterowanie pod wodą jest też jeszcze zbugowane. No i to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o takie poważniejsze problemy. Również jest problem z ukończeniem niektórych questów, ale nie zauważyłem, żeby tu było to opisane. No dobra, ale przynajmniej wiecie, o co chodzi. Jeżeli otrzymacie jeden z tych problemów, to większość powinna być poprawiona w następnym patchu, czyli dopiero za tydzień. O, 7 jest dokładnie za tydzień, czyli w środę, ok, czyli następny patch notes będzie najprawdopodobniej środę, nie we wtorek, ok, dobra informacja. Czyli wracając jeszcze chwilkę do serwerów sezonowych, to jest możliwość ukończenia serwerów czy questów w inny sposób. Teraz nie trzeba wykonywać main questów, ale można jednorazowo, pamiętajcie, tylko raz, czyli oznacza to, że jeżeli zrobicie nową postać, usuniecie pierwszą sezonową postać, ale tam wykorzystaliście już możliwość zrobienia skróconego main questa, no to niestety już z drugą postacią będziecie musieli normalnie robić te questy. I chodzi tutaj o to, że pierwsza postać, musimy zrobić kilka questów, aż dochodzimy do NPC-ka, który nazywa się Alustin i dzięki niemu będziemy mogli sobie wybrać coś takiego jak Season Fughar Special Timepiece. I tutaj prawdopodobnie. Aha, nie, przepraszam, to jest co innego, czyli będziemy mogli, ten Fughar Timepiece to jest, że pozwala nam zmienić postać. To jest też jednorazowo, tak jak z tym robieniem skróconych questów. Czekajcie, gdzieś to tutaj widziałem, ale musiałem chyba przewinąć. Ok, znalazłem, troszeczkę się zagubiłem, przepraszam. Czyli tutaj jest to opisane. Ten quest nazywa się Special Growth Birth of Prestigious Family i to jest właśnie u tego NPC-ka Alustin. Niestety trzeba kontynuować pierwsze questy dookoła tam levelu 15, coś takiego. Wydaje mi się, że to zajmuje jakieś 10, maksymalnie 15 minut. I dzięki temu będziemy mieli skrócone Serendia, Calfę oraz Media main questy, czyli po prostu będzie nam to Wraz z levelowaniem postaci, bo tutaj wystarczy tylko levelować postacie pierwsze 10 na poziomie bodajże 20, 30, 35, 40 i tak dalej. Będzie się robiło, kończyło te questy i tak szybciutko u duszka otrzymacie nagrody, również te Season Passa, czyli obawiałem się, że po prostu nie będzie nagród tego Season Passa, ale na szczęście u duszka po prostu robimy tak, że klikamy tam jedną opcję pod czat, tam jest później czat wyskakuje i tam wystarczy kliknąć i po prostu otrzymuje się te wszystkie nagrody. Czyli aż do Media Walencji już nie trzeba robić ręcznie, jeżeli ktoś potrzebuje. I po prostu mamy wystarczająco tych questów zrobione, żeby mieć właśnie te nagrody. Jedynym wymaganiem jest właśnie levelowanie, czyli na początku może być problem z zabijaniem mobku, bo dużo jest aktualnie graczy, ale również może sprzęt powodować trochę problem, szczególnie celność. Jeżeli ktoś oglądał mojego streama wczoraj, no to miałem tam delikatne problemy, żeby trochę levelować postać, później to idzie nieco łatwiej. Jeżeli ktoś chce sobie taki interfejs stworzyć, chyba o tym nie mówiłem za bardzo, czyli taki do tego właśnie serwera sezonowego, no to wystarczy nacisnąć Escape, potem Settings, wybrać opcję MISC i tam jest właśnie, że możemy sobie wybrać theme. To się nazywa właśnie tak, czyli po prostu zmieniamy sobie interfejs na ten właśnie taki przyjemniejszy, w zasadzie no coś troszeczkę innego niż do tej pory. I chyba nie opisałem eventów wczoraj, tak więc przejdziemy sobie jeszcze do eventów. Jak tutaj możecie zobaczyć, będzie się pojawiał Chromatic Key, jeżeli chodzi o zabijanie potworków, gatherowanie czy łowienie. Możemy to ewentualnie sprzedać za 100 tysięcy u NPC-ka, ale tu w zasadzie nie do końca warto, ponieważ wystarczy podejść do tej skrzyni, która jest w Veli, lewy górny róg. I tu nam może losowo wypaść jeden z tych itemów. One wszystkie można sprzedać do NPC-ka. A jeżeli ktoś ma szczęście, to wypadnie Golden Galley Figurine, który jest wart 100 milionów, a w najgorszym razie Etherean Pearl Necklace, który jest wart milion. Czyli mamy, w zależności od tego, jakie macie szczęście RNG, no to może wam wypaść kilka kluczy lub w ogóle macie czas do, zobaczmy, do 14 lipca, czyli 2 tygodnie. A więc może ktoś będzie szczęściarzem i zdobędzie trochę nagród. Przechodzimy sobie dalej. Patrigos 8, zobaczmy, co to jest.
Czyli wystarczy się zalogować korsarzem i znaleźć NPC-ka Patrigo Valley i odebrać specjalny quest, który się nazywa Father's Gift. Wystarczy tylko zagadać z tą nową klasą, korsarzem, i otrzyma się kryształek, który można wbić do hełmu. On tam daje trochę expa. O, tutaj jest nawet opisane Combat X 10%, HP Recovery i Max HP 50 i dodatkowo draugy, czyli bufki. Taki drobny evencik i tylko dla jednej klasy, czyli dla korsarza. Ok, kolejny to jest Ahoy the 30 Levels. Ok, trochę po piracku, czyli wystarczy levelować korsarza, to jest tylko pod tą klasę. Otrzymujemy te oto nagrody aż do levelu 59 i na 60 oraz 61 macie kolejne lepsze nagrody, tutaj między innymi 1000 lojalek, a jeżeli wbijecie 61, tu jest Pirates Treasure Chest i tu będzie, to jest chyba 300 milionów, mi się wydaje. Shiny Shakatu Seal, ok. Advice of Walk i 100 Cronstone'ów. Czyli również tutaj się otrzymuje Travel Kit. Jak możecie zobaczyć, pieniądze, memory fragmenty i tak dalej, to też jest wliczone. Corsair level 60 achieved. Ok, czyli jeżeli do 31, czyli do jutra w zasadzie stworzycie level 60, to macie szansę wygrać iPada Pro 12,9 lub AirPods Pro i 10 zwycięzców, czyli 11 zwycięzców w sumie może być. Tak więc jeżeli macie parcie, no to możecie do jutra, przepraszam, to jest do lipca, do 31 lipca, ok, czyli jeszcze miesiąc w zasadzie. A się zastanawiam, jakim cudem czerwiec ma 31 dni. Przepraszam, do 31 lipca, czyli macie cały miesiąc i potem będziecie mogli mieć szansę wygrać. Tutaj nie trzeba się zapisywać, po prostu będą wybierani ci, którzy mają po prostu ten wymagany poziom postaci. Dobra, lecimy dalej. Ten event nazywa się Season Server 24/7 i zobaczmy sobie, co tutaj mamy, i tu prawdopodobnie będzie exp oczywiście i tylko i wyłącznie na serwerach sezonowych, Combat Exp 250% i Skill Exp 50% aż do 14 lipca, czyli 2 tygodnie. No i tutaj jest Season Pass. Powiem szczerze, że Season Pass, przepraszam, że się tak wyrażę, ale dupy nie urywa, szczególnie że kosztuje 3000 pereł w porównaniu do tego, co wcześniej, czyli 2000 pereł. Generalnie to, co się znajduje, sprawdzałem to również na Twitchu, generalnie opłaca się za taką cenę, no ale No cóż, co można powiedzieć? A, tutaj jest nawet opisane Classic Outfit Set Box, to już jest warte 2200 pereł. To nie ma swojej ceny. Tutaj plus 2 expansion, nie wiem, ile to może być, 200 pereł, bo plus 2 w zasadzie chyba nie istnieje w Pearl Shopie. Value pack na 7 dni tylko i wyłącznie, szkoda, że nie na 15, minimum tu powinno być. A powinno być o wiele więcej warte. Megafony kosztują 50 pereł. Old Moon Costume Coupon, tego nawet nie mam w Pearl Shopie. Czyli takie drobne pierdoły, takie rzeczy jak scrolle to powinny być w większej ilości, na przykład 10 sztuk, bo to się zużywa bardzo szybko, szczególnie nowe osoby, nowi gracze będą potrzebowały takich scrolli. Dlaczego inventory plus 2 expansion, takie malutkie, tak więc to są takie drobne bonusy, jeżeli ktoś ich potrzebuje i będzie chciał dłużej grać akurat tą klasą, no to warto tego Season Passa robić, jeżeli nie, no to jednak poczekajcie, wstrzymajcie się, czy jednak lubicie Korsarza lub jakąś innąkolwiek klasę, którą zrobiliście na serwerze sezonowym i dopiero wtedy odbierać nagrody. W innym wypadku, no może być troszeczkę zmarnowane, skoro zużyjecie to wszystko na klasę, którą potem i tak olejecie, czy tam będzie waszym po prostu od czasu do czasu sobie pogracie, wiecie, o co chodzi. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście jeżeli chodzi o serwer, o konsolę, to w zasadzie jest to jedno i to samo. Nie ma tutaj różnicy. Również macie serwery sezonowe, jak i nową klasę, więc no nie muszę tego rozdzielać. Tak więc jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie komentarz, lajka, dislike'a i widzimy się następnym razem. Yo, yo!